Ale się udało, nie wiadomo w jaki sposób, ale jest dobrze. <laughs> Dziwna, dziwna sprawa, naprawdę. Global Score, Next Award, one one one. Best Move, Mission, Overall, Biggest Combo razy trzynaście. Bad Guys Wasted trzydzieści dziewięć. Civilians Killed. O, żadnego cywila nie zabiłem. Yeah, moc jest ze mną. Przynajmniej tak mi się wydaje. Ha. Save successful. Dobra, bierzemy jego auto. Ładne złomowisko. Ha. Mm, challenge jakieś mamy. Complete challenge missions to unlock next story mission. Czyli musimy wykonywać challenge, żeby odblokować misje fabularne. O, ciekawe. Mhm. Okej, to oznacza, że jest misja w innym, w innej części miasta. Okej, spoko, czaję. O co chodzi? Chwila, chwila, coś widzę. Tu coś jest. dziesięć i będę miał nielimitowaną amunicję do jednej broni. No i to już będzie tak O P. Co to jest? pięćset. Co to jest w ogóle? Extra points. Global score. Aha! Increase your global score, global score to win bonus awards. Czyli jakieś bonusy dostajemy za punkty. Ile pięćsetek? <gasps> Chcę je wszystkie. Jak ja tam się dostanę? No, zestrzelić ich raczej nie zestrzelę. Trudno. Dam radę. Mogę zapisać grę? Choose a mission. A. To są challenge, które muszę wykonywać. Yy, menu. Mission. Yy, story missions super. Aha, na razie nie mogę wybierać misji, dopiero jak ukończę całą grę. Challenge. Okej. Ile jest tych challenge'y? Tak z ciekawości. No, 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 no. Wow, trzydzieści cztery. No nie tak spo... nie aż tak dużo, ale spoko. <clears throat> To teraz musimy się udać do innej części miasta. I tyle. O, tu jest ten mój friend. Ha, wiedziałem, że coś będzie. <clears throat> O, i save. Nice. To sobie zapiszemy. Na pierwszym save'ie. Ładnie, pięknie. I wchodzimy do auta. Ciekawe, czy ta misja będzie ciekawa, czy będzie nudna. Jak ta, co była teraz. Wow, co się rozwaliłem.
O nie, już mi się przypomniało, że nienawidzę tego miejsca, bo nie wiem, jak z niego wyjechać. Jest, widzę wyjście, widzę wyjście. To jest wyjście? Nie. Tu jest wyjście. Ha! <clears throat> Zona industrial. Łup. Okej, okay, mamy jakieś gwiazdki. Spróbuję tam pojechać. Ej, no co jest? Ej, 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 okej, dobra. Wysiadam z tego złoma. Jest to jakieś auto? Jest. Daj auto.
¿Qué hace? Usted está loco. Usted está completamente loco.
Ha, ha, ha. Nie wiem, o co chodzi, ale ha, ha, ha. Okej. Tutaj jakieś w ogóle skarby leżą wszędzie. Wszystkie bym chętnie pozbierał, ale jestem ograniczony czasem niestety. A zresztą komu chciałoby się zbierać te wszystkie bonusy? Dobra. Hmm. Nie no, ale takiej okazji nie mogę przepuścić. To byłby skandal. Ups. Sorry. Sorry, z drogi. Yeah. Dobra, wysiadam. Sorry. Bonusowe punkty. Hmm. Zdobyłem siedem tysięcy pięćset i wygrałem pięć razy pistolety. I jest teraz do wygrania pięć razy krew, czyli zwiększenie życia. Coś w tym stylu. Okej, dobra, tu nic ciekawego nie ma. Tak więc skaczemy z budynku. O, ale fart, może tam jeszcze coś będzie. Nie, nie ma, dobra. Okej, to przejdziemy sobie jeszcze tą misję. Co ty chcesz ode mnie? Yy, dope dealer, dope dealers must die. Okej, czyli po prostu musimy kogoś zabić i zdobyć minimum siedemset punktów, żeby za-, zrobić tego challenge'a. A sprawdźmy, czy da się wybrać challenge'a.
Da się wybrać challenge'a. Ciekawe. Yy, da się wybrać challenge'a bez po prostu jechania tam, więc można wszystko robić na skróty. Świetnie. Po prostu rewelacyjnie. No. I tu byłem.
Spicy move.
Wszystkich muszę załatwić. Spoko. I zdobyć ileś tam minimum punktów. Easy. Loco move. Gin. Co to jest? Okej, spoko. Czyli tak jak mówiłem, życie. Kropla krwi to jest życie. Czemu mam to zamknąć? A, otworzyć. Nice. W łeb. Dostał w łeb, no kurde.
Spicy move.
Uciekł mi, tak? Taki cwaniak z ciebie? No to chodź. No chodź. Po prostu trzeba robić combo i to nie jest niezłe.
Bullseye!
Jednym słowem. Uuu, to bolało. Lepiej sobie tak nie skakać z budynków. Okej. Um, <clears throat> pięć razy next about space. No widzę, że jeszcze dwóch muszę załatwić, ale nie wiem, gdzie oni są. Okej, mogę zamykać, otwierać. Misja się jeszcze nie skończyła z tego, co widzę. W sumie nie misja, tylko challenge. Hmm, czyli mam iść tutaj. Aha, spoko, bo oni pouciekali. To skurwysynki jedne pouciekały. Wchodzimy. Tak, strzelam sobie w nogę, ale...
Spicy move.
Mały szczegół. Lol, prawie zginąłem. A ty jeszcze żyjesz? Okej, dobra, ukończyłem misję. Jej! Mission score. siedemset, osiemset, dziewięćset, tysiąc. Ło, panie, prawie trzy tysiące. Yy, nie wiem, nie rozumiem tych bonusów, ale są fajne. <laughs> Nie chce mi się po prostu, może nie tyle co nie rozumiem, tylko nie chce mi się ich czytać jeszcze raz. Dobra, continue. O, mamy save'a. Pięknie. Lepiej sobie tego nie mogłem wymarzyć.
No i jesteśmy. New weapon skill. Dual hand guns. Next weapon skill. dwadzieścia. Dual swan of shotgun. Ok, mamy tu jakiś... A new story mission has been unlocked and is shown the radar as... Ok, nowa... Fajnie, to są challenge, misje, różne cuda zajebiste. Naprawdę, świetne rzeczy. Świetna gierka, nie ma co ukrywać. A, tu mogę jeszcze raz sobie wziąć tego challenge'a. Nice. Dobra, myślę, że zrobimy sobie jeszcze jedną misję i zakończymy ten odcinek. Mogę dzwonić z budki? Nie. Telefono. O fajnie, nowe słówko poznałem. Telefono. Budka telefoniczna. Wow. Mam sześć, mogę sześć razy przewinąć czas. <laughs> Nice. Czemu odjeżdżasz? Zwolnij! Dobra, w dupie z nim. Wezmę sobie ten.
Shut up and stop breathing chili in my face.
Okej, nie mogę rozwalić tego słupka. Fajnie. Się przejedziemy do kolejnej gwiazdki. Albo w sumie sprawdzimy, co to jest ta czaszka, bo już ją wcześniej widziałem, ale nie chciałem do niej podejść, bo bałem się, że umrę. Tak więc, uj.
Welcome to the Day of the Dead.
Day of the Dead.
Spicy muy
Aha! <laughs> Mamy tych rozwalać ziomków śmiesznych. Niezłe. <laughs> Spoko to są misje. I challenge, na serio. Takowe. No chodź. Headshot. Czas się kończy. cztery, trzy, dwa, jeden. <clears throat> No i co? Aha, zdobyłem trochę punktów chyba. To chyba w-, tylko o to w tym chodziło. Gdzie jest moje auto? Oczywiście nie ma go. To wezmę te. Dawaj.
Let's move.
Let's move. No, to już jest szybsze.
Do gwiazdki. Gdzie jest gwiazdka? Tu gdzieś jest. Blisko. Myślałem, że ona jest gdzieś dalej. A co to za... Nie wiem, po co ja to zrobiłem, skoro mogłem od razu się tutaj przenieść. A, myśl, Admiros, myśl. E, hola! Are you Cruz? Officer Mendez spoke of you. The burrito seller on the corner is hiding drugs in this stand. Could you help me nail those suckers? You need to score at least forty, four hundred points to complete this challenge, my friend. Dobra. czterysta punktów. Easy. Gorzej będzie dalej. Pewnie będzie trzeba zdobyć więcej pointsów. Dzięki za granaty. Nie wiem, co mam zrobić, ale spoko. Mam tam coś rozwalić zapewne. Wezmę swoje auto.
Ándale a robar a otro que tenga más dinero que yo, hombre.
The walk will do you good, lard ass.
Nie, jednak zostaję w środku. Rum. Co mam tutaj zrobić? Tą budkę rozwalić? Tak, burrito wagon. Coś dropło. Jakaś paczka z żarciem pewnie. Tequila. Już to wszystko? A, przynajmniej czterysta punktów mam zdobyć. To nie będzie trudne.
Spicy move.
A może i będzie trudne? Już mam czterysta punktów, bo cztery razy sto pięćdziesiąt dziewięć to już jest ponad pięćset. No.
Huracan!
Huracan! Yeah!
Hey, are you a drug dealer? You look more like a junkie.
Yes! Życie sobie złapałem. Nawet więcej punktów niż trzeba zdobyłem. That was easy. Czemu ja to przejechałem? Okej, spoko, bo on gdzieś tutaj jest. Szkoda, że nie można myszką obracać, właśnie. Yy. Menu. Options. Controls. Vehicle controls.
Chyba nie da się zmienić. Nie da się rozglądać na boki podczas jazdy samochodem. Szkoda. Fajnie by było. Gdyby się dało. Dobra, idę na pieszo, bo to widzę, że bez sensu. O Jezu. To było głupie. <laughs> Dobra, jakoś się przeżyje. Mówi się trudno. O, jest nawet apteczka. Oh yeah. I granat. Już więcej nie mogę. Spoko. Finish. Mission complete. Punkcioszki się naliczyły. Continue. No i mamy save'a. Okej. Save successful. Okej, myślę, że to będzie tyle, jeżeli chodzi o moją sesję nagrań. Dość długą, nie wiem, ile to trwało, z półtorej godziny ponad. <laughs> Się później podzieli odcinki i będzie ładnie, pięknie. Tak więc mam nadzieję, że się wam wszystkim podobało. Zapraszam na kolejne odcinki z Total Overdose i trzymajcie się ciepło. Cześć!